Zaczynamy! Adam Głaczyński, kłaniam się Państwu. Witam w programie zatytułowanym Było tak. To audycja, w której prezentujemy kroniki i archiwalia Telewizji Rzeszów. Filharmonia Rzeszowska, od niedawna Filharmonia Podkarpacka, to synonim dla wielu melomanów kultury muzycznej naszego regionu. Dzisiaj w programie opowiemy Państwu o ludziach, którzy tworzyli orkiestrę i ludziach, którzy tworzyli budynek Filharmonii Rzeszowskiej. Naszym gościem jest dzisiaj pan Antoni Walawender. Witam pana, dzień dobry. Długoletni muzyk Filharmonii Rzeszowskiej, no ale także nauczyciel, wychowawca wielu pokoleń utalentowanej młodzieży w naszym mieście. Jednym z pierwszych materiałów reporterskich, filmowych, jakie udało nam się odnaleźć w archiwum Telewizji Rzeszów, materiału poświęconego właśnie Filharmonii Rzeszowskiej, jest relacja z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Proszę zobaczmy, gdzie wtedy Filharmonia się mieściła, jak koncertowali, jak przygotowywali się do koncertów artyści. Zobaczmy to. Oto gmach dzisiejszego Wojewódzkiego Domu Kultury. Tutaj działała w połowie lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku Orkiestra Symfoniczna w Rzeszowie. W pierwszym oficjalnym koncercie udział wzięło zaledwie trzydziestu trzech muzyków. Kierownikiem artystycznym i dyrygentem orkiestry był Janusz Ambros. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Rzeszowska Orkiestra Symfoniczna po wielu sukcesach odniesionych w konkursach ogólnopolskich oficjalnie otrzymała nazwę Państwowej Filharmonii w Rzeszowie. Jak pan trafił do Rzeszowskiej Filharmonii? To lata sześćdziesiąte.
No to jeszcze bym powiedział jeszcze orkiestry, jeszcze Wojewódzkiej Orkiestry Symfonicznej, jeszcze jako uczeń, ponieważ uczyłem się profesora Pałki, który był e, też założycielem tej orkiestry i dużo do tej orkiestry e, brali nauczyciele swoich uczniów. Były to trudne bardzo czasy, pamiętam, że nie było instrumentów, nie, nie było po prostu muzyków, konkretnie na, na instrumentów dętych brakowało. Właściwie w każdej, w każdej sekcji brak, brakowało instrumentów, brakowało wiolonczel, brakowało altowiolistów, brakowało oboistów, fagocistów, także to dopiero stopniowo z roku na rok przybywali do Rzeszowa i, i tworzyli tą orkiestrę.
Ale też mieliście Państwo mnóstwo szczęścia, bo artyści, którzy trafiali do orkiestry, reprezentowali bardzo wysoki poziom i opinia o umiejętnościach muzycznych orkiestry była bardzo wysoka.
No na tamte czasy można powiedzieć tak, dlatego że tu dzięki muszę wspomnieć panu pierwszego dyrygenta i szefa orkiestry Janusza Ambrosa, który no, był wszechstronnie wykształcony po Wyższej Szkole Muzycznej w Krakowie i szalenie zaangażowany.
I szalenie zaangażowany w tworzenie orkiestry.
On to właśnie, jemu zależało, żeby coś stworzyć tu, żeby to był jakiś poziom tej orkiestry. Oczywiście, że nie miał szans na wystawianie wielkich dzieł, bo, bo nie można wystawiać Mahlera, gdzie tam jest obsada stu, stu pięćdziesięciu muzyków, ale tę klasyczną muzykę i różne takie dzieła były wystawiane i bardzo uważam, że na tamte czasy bardzo dobrze.
Graliście bardzo ambitny repertuar, jak przeglądałem kroniki.
Bardzo ambitne, tak, tak.
trzydziestu trzech muzyków tworzyło tę pierwszą orkiestrę.
Tak, trzydziestu trzech muzyków w tym czasie.
Trzeba oczywiście powiedzieć także, że byliście pewnym ewenementem. Nie wszystkie duże miasta miały orkiestrę, taką orkiestrę, orkiestrę filharmoniczną.
Tak. Tak. Wszyscy się cieszyli, że grają, że, że muzykują, że chcą, że możliwe, że coś będzie w przyszłości ciekawszego. Nawet po pierwszym koncercie, jaki odbył się, to profesor Tomasz Pałka, wszechstronny muzyk, zasłużony, mój pierwszy nauczyciel, wspomniał nawet, że widzi tu w przyszłości y, wspaniałą filharmonię.
To tu jeszcze wspomnijmy pana Janusza Ambrosa i powiedzmy, że to on jest inicjatorem festiwali łańcuckich.
On tak, Łańcucki jest tak.
Nazwa pierwotna to Dni Muzyki Kameralnej.
Tak, i konkretnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku odbył się pierwszy koncert w Łańcucie yy, kameralny.
Piękne muzeum w Łańcuckim Zamku jak każdego roku w maju opanowali muzycy i melomani. Dni Muzyki Kameralnej po raz dziesiąty. Zainaugurował je koncert w wykonaniu kameralnego zespołu instrumentalno-wokalnego Państwowej Filharmonii w Rzeszowie pod dyrekcją Janusza Ambrosa. Słuchamy fragmentu kancony Andrzeja Rochaczewskiego.
To jest wiel-, wielka wizytówka dla miasta, dla, dla, dla całego, już żeśmy tak myśleli, i dla całego województwa, i bym powiedział, że to była nawet, pan Ambros to wymyślił i to uważam, że to, co krytycy później opisywali muzycznie, że to było zaskoczeniem, bo to była impreza najważniejsza w Polsce.
I już wtedy tak państwo myśleliście?
Nie tylko tu w, w Łańcucie, ale w Pol-, to była najważniejsza impreza ogólnopolska w Łańcucie, jeżeli chodzi o te Dni Muzyki Kameralnej, bo wybitnie przyjeżdżali soliści, zespoły kameralne z całego świata, trzeba przyznać, do Łańcucie.
No to, to proszę powiedzieć, co uwodziło tych artystów? Co powodowało, że tak chętnie na hasło Łańcut przyjeżdżali właśnie do tego, do tego miasta?
To znaczy przede wszystkim zamek.
I zaplecze. Ten zamek jest tak urokliwy, że, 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 że wejść tylko do tego zamku, akustyka też jest wspaniała, jeżeli chodzi o tę o salę kameralną, tą balową salę. Ja wystąpiłem z kwartetem smyczkowym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym jako pierwszy z filharmoników tu rzeszowskich. Cały program mieliśmy w tej sali kameralnej. Tak samo to było też dla mnie wielkie przeżycie, wielki stres, wielka odpowiedzialność, bo to i nagrywają, i filmują, i to na każdym koncercie są wybitni artyści wcześniej, co przyjeżdżają już do Łańcuta, oczekują już tego koncertu, później na drugi dzień wy-, sami występują.
dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku odbyło się uroczyste odczytanie i wmurowanie aktu erekcyjnego pod budowę Filharmonii w Rzeszowie. Wiceministra kultury i sztuki Zygmunta Garsteckiego witali rzeszowianie z Władysławem Kruczkiem, pierwszym sekretarzem Komitetu Wojewódzkiego Partii. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku rozpoczęła się budowa nowego obiektu Filharmonii Rzeszowskiej. Trwała do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Oto jak reporter telewizji Rzeszów Julian Woźniak relacjonował mieszkańcom województwa podkarpackiego, dziś byśmy powiedzieli, a wtedy rzeszowskiego, problemy na placu budowy. Zobaczmy te zdjęcia.
Już siedem lat trwa w Rzeszowie budowa Filharmonii Państwowej u zbiegu ulic Chopina i Słowackiego. Na ten temat rozmawiam na placu budowy z przedstawicielką Wydziału Kultury Prezydium Wojewódzkiej Rady Narodowej, panią Barbarą Kuciową. Kto jest generalnym wykonawcą tej budowy?
Generalnym wykonawcą jest Rzeszowskie Przedsiębiorstwo Budowlane w Rzeszowie.
Pani na co dzień jest na miejscu budowy.
Na co dzień,
Jak pani może ocenić jej realizację?
no w tej chwili termin, który jest ustalony oddania tej filharmonii wreszcie w siedemdziesiątym trzecim roku w czwartym kwartale jest zagrożony, bo po prostu jest bardzo słaba budowa. Gener-
Który to już termin ustalony?
To już jest trzeci termin ustalany dla oddania filharmonii.
A więc jakie pani ma pretensje do budowlanych, którzy wznoszą ten gmach, tę budowę?
No po pierwsze potrzeba po prostu większą ilość załogi, która by faktycznie robiła, bo w tej chwili ta ilość ludzi, która robi, około trzydziestu osób, jest stanowczo za mała.
Ilu pracowników dziś znajduje się na budowie?
Więc około trzydziestu pracowników w tej chwili się znajduje na budowie.
I tylu miało być?
No, według zapewnień kierownika miało być więcej.
A więc znów y, pretensje do budowlanych.
Znów brak pretensji do budowlanych, brak pracowników, którzy by robili. Tłumaczą się, że podwykonawcy po prostu nie wykonują tak jak trzeba tych wszystkich zamówień.
Do których podwykonawców mają pretensje?
Między innymi do R P R komu rozchodzi się o danie kostki nawierzchniowej po usunięciu właśnie baraków, które tutaj stoją, ma być dana kostka założona. No i w tej chwili właśnie dzisiaj przed chwileczką oglądaliśmy pismo odmowy załatwienia tej kostki dla R P B.
No cóż, wypada mi tylko zwrócić się z apelem do budowlanych wznoszących ten gmach, realizujących budowę Państwowej Filharmonii w Rzeszowie, aby wreszcie dotrzymali słowa, zmobilizowali wszystkie siły i aby mieszkańcy Rzeszowa mogli być obecni na otwarciu uroczystym Państwowej Filharmonii w Rzeszowie, na co wszyscy oczekujemy z dużym zainteresowaniem i niecierpliwością.
Budowa trwała prawie osiem lat. W relacji reportera widzieliśmy tak. wielkie zaniepokojenie przedłużającym się czasem budowy. Firmy budowlane nie przykładały się chyba specjalnie i zbyt rzetelnie. Czy te echa dochodziły jakoś do Państwa?
Jak najbardziej, bo już pomimo to, żeśmy się mieścili jeszcze w Wojewódzkim Domu Kultury, ale żeśmy to śledzili na co dzień, jak to idzie ta robota, czy, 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 czy to będzie za rok, czy za dwa i to ciągle czekaliśmy na ten moment otwarcia i ciągle były jakieś problemy, dowiadywaliśmy się, że
Czy media o tym pisały, donosiły, informowały?
jak najbardziej. Był ten kontakt na, na co dzień i wiedzieliśmy, że zależy wszystkim, żeby jak najszybciej jednak było to otwarcie i żeby ten gmach powstał wreszcie jak w normalnym już świecie.
jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Filharmonia Rzeszowska inauguruje nowy sezon w nowym budynku. Oczywiście duma była wielka, a radość powszechna. Proszę posłuchajmy, jak Stanisław Michalek, dyrektor artystyczny Filharmonii, opowiadał o nowym obiekcie. Zobaczmy.
Jesteśmy w trakcie generalnej próby do uroczystego koncertu, którym otwieramy gmach Filharmonii w Rzeszowie. Gmach ten został wybudowany ze społecznych środków i jest jednym z najpiękniejszych gmachów koncertowych w Polsce. Może kogoś zaciekawi, że kubatura tego gmachu wynosi prawie trzydzieści tysięcy metrów sześciennych, że dysponujemy tą właśnie wielką salą koncertową na ponad siedemset pięćdziesiąt miejsc, drugą salą kameralną na dwieście miejsc oraz salami prób dla orkiestry, salą prób dla chóru, pomieszczeniami administracyjnymi i gospodarczymi.
Jak Państwo przygotowywaliście się do tego pierwszego koncertu w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym?
No to przez całe oczywiście jakieś dwa tygodnie już żeśmy byli w tym budynku i musieliśmy ten program już się zapoznać z akustyką, przygotować.
No, trochę też się przygotować do, do tej przestrzeni, tak?
Tak, oczywiście mieliśmy codziennie próby i dwóch dyrygentów już nieraz i po południu dodatkowe próby, żeby ten, ten koncert inauguracyjny, bo to nas zobowiązywał do, do, do wielkiej sprawy, żeby pokazać się w takim, w takiej i soliści wspaniali, i liczyliśmy na i władze, i krytycy, że żeby jednak to, to podkreślić, że to godne imię Filharmonii reprezentujemy.
No też soliści fantastyczni się pojawili wtedy. Pani Wanda Wiłkomirska, prawda?
Tak, Wanda Mikolicka wystąpiła w koncercie Demolwienia Henryka Wieniawskiego, Kazimierz Pustelak z pieśniami. Także no, piękny wieczór, wielkie wydarzenie i wielkie przeżycie nie tylko dla melomanów rzeszowskich, ale bym powiedział całej, całej Polski, dlatego że wiedzieli, że coś takiego w Rzeszowie odbędzie się. To była informacja we wszystkich gazetach i gratulacje przychodziły od szefów, że będzie inauguracja, po szefów artystycznych. Także że, że no to było dla nas wielkie przeżycie i stres, bym powiedział też.
Podejrzewam, że warunki akustyczne były w nowym budynku nieporównywalne z siedzibą orkiestry w W D K.
Oczywiście to jest w opinii i muzyków, a także w opinii dyrygentów, którzy przyjeżdżali później do orkiestry i sprawdzali i powiedzieli, że no coś tak, taka akustyka się rzadko spotyka w Polsce. Jedna z najlepszych sal akustycznych, powiedział, że jest, wspaniale się gra. To oceniali artyści, skrzypkowie, pianiści, byli zachwyceni, wokaliści, mówili, że wszystko słychać. No po prostu podziwiali, że coś takiego w Rzeszowie mogła, mogła powstać taka piękna sala z taką akustyką.
Z drugiej strony trzeba powiedzieć, że to jest pewien problem dla artystów. Wszystko słychać i nie można sobie pozwolić na żaden fałsz.
Tak, ale to już jest sprawa drugorzędna, bo najważniejsze, żeby było słychać, bo nieraz są takie sale, że nie słychać. No, dyrektor, długoletni dyrektor Adam Natanek, który był szefem Filharmonii Lubelskiej, później był w Rzeszowie tak samo również szefem, to mówi, że to, to, to jest po prostu nie, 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 nie ma żadnej skali porównawczej, jeżeli chodzi o, o, o inne sale, bo też jeździł po całych wszystkich salach koncertowych po Polsce. Rzeszowska Filharmonia, mówi, może się szczycić i cieszyć taką akustyką i taką salą.
No, mieliśmy znakomitą opinię w Polsce. Tak.
I, i taką opinię wyrabiali nam dyrygenci i dyrektorzy poszczególnych filharmonii w Polsce, bo jak przyjeżdżali, i soliści.
Jakiego rodzaju perspektywa się przed Państwem otwierała właśnie przez możliwość koncertowania w tak nowoczesnym budynku, w tak pięknym budynku?
No, wiedzieliśmy, że do, do takiego budynku można zapraszać wszystkich solistów już z pierwszej tej półki, powiedział, wspaniałych wokalistów, wspaniałych pianistów, wspaniałych, można wystawiać nawet jakieś dzieła już i operowe, i chóralne przecież, bo już jest pomieszczenie na, na, na wszystkie dzieła największe, jakie tylko można. I tak do dzisiaj jest, że można w tym budynku wystawiać wszystkie dzieła, już nie ma żadnego problemu.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę. Mam nadzieję, że wspólnie odbyliśmy sympatyczną podróż w czasie.
Jak najbardziej. Całą historię orkiestry żeśmy przedstawili. Myślę, że, że warto przypomnieć i, Wspominać dawne czasy.
Dziękuję bardzo. Pan Antoni Walawender był dzisiaj gościem programu. Ja Państwa zapraszam do wysłuchania fragmentu koncertu z jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, kiedy filharmonicy rzeszowscy inaugurowali działalność nowego budynku Filharmonii. Proszę zachwycić się muzyką, a ja przeniosę się już za chwilę do budynku Filharmonii i tam się spotkamy. Po ostatnim remoncie budynek Podkarpackiej Filharmonii w zasadzie na zewnątrz nie zmienił się. Dość istotne zmiany zaszły natomiast wewnątrz budynku. Warto je zobaczyć. Zapraszam.